No i fajnie, że mogłem cały obóz przepracować już z drużyną i wejść na pełne obroty.
Hajde babuś! Hajde, hajde babuś! Hajde!
Czyli konflikt oficjalnie zażegnany.
Konflikt zażegnany.
Czułem od kibiców już od pierwszego dnia, gdy podpisałem kontrakt, wsparcie.
No to jedna karteczka ci została. Los.
Ostatnie chyba najłatwiejsze.
Szpącić.
Pokaż do kamery, co to? Szpon
Pozytywnie. Wiem, o co chodzi. Myślę, że nie będzie problemu tego użyć.
No, masz.
Kto, kto najwięcej szponci w drużynie? Z młodych.
Szponci? Nie, no Bary, du ba, o, Bary dużo szponci, no. Na pewno, na pewno do niego raz użyję, no. Na pewno do niego raz będzie. I co? I tak jak będę miał użyć, to was wołać, tak?
No, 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 musisz przy Guli.
To ja dzisiaj obok Goliego.
A Goli też szponci, to się dogadacie.
Wyszponcimy coś.
Idziemy pograć w kartę, może zielon coś dzisiaj naszponci.
O, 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 nie.
Albo bo ja jeszcze miałem wejść do siebie do pokoju, nie?
No i git. Jest. Brawo, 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 brawo.
Brawo.
Zaskoczenia mnie wzięliście, nie wiedziałem.
Sprawdzał prank jaki w pokoju, co robić.
Czemu?
Jelo, Jelo, my to jesteśmy dla was, a nie przeciwko wam, pamiętaj.
Dokładnie, chodź Mati do Kidrumu.
O, Kidrum właśnie.
Lisu!
Nie ma Lisa.
B J.
No.
Naszpąciłeś tu coś?
Ja.
Jest mój strój, czy ja dzisiaj nie jestem przewidziany? Dobra. A to gdzie są moje, tak? Dobra, to wszystko?
Nie, jeszcze ręki.
Dobra, to idę.
Drugie? Góra, dół?
Brawo. Szali, jak ty się czujesz, jak ten obóz, ostatni sparring, podsumowanko?
No, bardzo dobrze się czuję, wszystko dobrze.
Ciężki obóz? Cięższy niż poprzedni? Jakbyś go w ogóle porównał tak w zestawieniu z poprzednimi, jak tak masz wspom... Jakieś szczególne wspomnienie z niego? Coś więcej.
Z poprzedniego czy z tego?
<clears throat> Nie no, ogólnie, czy ten obóz był cięższy niż inne, czy no podobny?
Mógł nam wymienić najlepszy moment każdego obozu w twoim życiu. Zaczynając od U dziewięć.
Nie, no,
<laughs> Żartuję, żartuję, żartuję.
Eee, no, no, obóz bardzo fajnie przepracowany. Czy był cięższy niż rok temu? No podobny, myślę. Gdzieś e, tyle samo dni chyba nawet jesteśmy jak rok temu.
dziesięć, no.
E, chyba też tak samo trzy sparingi zagraliśmy, więc e, no tak podobnie, intensywnie.
No dobra, ale dla ciebie indywidualnie chyba fajny czas, co?
No jak najbardziej, fajnie, bo wróciłem w końcu po tym, po tej przerwie, e, po tym urazie. No i fajnie, że mogłem cały obóz przepracować już z drużyną i wejść na pełne obroty.
A jak wrócisz do Polski i znajomi zapytają cię o najlepsze wspomnienie z tego obozu, to powiesz, że będzie to, że było to?
<laughs> No, nie wiem, no wspólnie spędzony czas, no bo fajnie.
Z Mediateamem.
No, z każdym, z każdym, z każdym. No bo fajnie, no Zielon pokazuje na siebie.
Nie miałeś tego mówić. <laughs> Po prostu zielonka. On jest
Nie no, fajnie spędzaliśmy wieczorami też czas, e, gadaliśmy dużo, wszystko tak naprawdę robiliśmy razem, mm, więc tak naprawdę wszystko, wszystko było na plus.
Ja tego nie potrzebuję. Tego.
Mazi, podsumowanie po śląsku tego obozu.
Generalnie to na plus, yy, z kolegami fajnie mi się bawili. Co jeszcze? No, barber mnie fajnie obciął.
Tylko bawili?
No tylko bawili.
Łopitolił cię barber, ja?
Fajnie mnie obciął, ja opitolił. Fajnie, że se pojadł tu. No i co? I tyle, no. I udany wyjazd.
Dobra, Mazi, no ale wiesz, pierwszy obóz, no nie pierwszy, no ale już teraz dołączony jesteś do pierwszej drużyny. Przeżycie jakieś? Coś? Czy na spokoju do tego podchodzisz, nic wielkiego. Kwestia czasu to była.
Nie, jestem szczęśliwy, jestem szczęśliwy z tego powodu. No i generalnie co do przodu, byle by nie było żadnej kontuzji i żeby był zdrowy.
Podsumuj ten obóz. Musisz się co najmniej w pięciu zdaniach. Skoro, cześć, studniu, ty masz maturę w tym roku?
Nie, ja już zdałem maturę.
A bo ty masz dziewczynę studniówkę. Okay.
Ja też mam, ej, ty, kiedy masz?
Dwie studniówki.
szesnastego lutego.
Mam jutro.
Co?
Jutro masz zieloną studniówkę?
Jutro masz studniówkę?
No, jutro idę na studniówkę.
A opitoliłeś się u Barbera?
Nie, bo oni tylko fejdy potrafią robić. Zresztą oni są daremni, ty. Według mnie oni nie robią, nie obcinają dobrze.
Czemu daremny pan?
No, ale na przykład zobaczę, pokaż. Pokaż.
Coś nie pasuje?
No nie, no jest okej, ale patrz, oni wszystko robią od zera. Każdy, każdy co startują to od zera.
Tak.
Ale mu się akurat pytał.
Ale ty smoking masz na jutro?
Co ciekawe, mam dokładnie to, co powiedziałeś. Nie mam nawet garnituru, tylko mam smoking.
Żartujesz, taki dłuższy, tak?
No nie, no to tak wygląda, znaczy to jest niby garnitur, ale wygląda jak smoking, nie? Bo ja zawsze chciałem mieć smoking, grałem zawsze w te Red Dead Redemption, nie? I oni zawsze w smokingach chodzili i mówię, nie, ja muszę mieć smoking, mamo, ale no nie było.
Mucha?
Co?
Mucha czy krawat? Musi być mucha, do smokingu to musi być.
Mucha, mucha. Mucha, no. Tak, tak. Ja zawsze byłem fanem muchy.
A ty jesteś dobry na parkiecie, co? Ty masz takie kocie ruchy.
Właśnie nie. Właśnie nie do końca. Szczerze, znaczy no nie wiem, co ci mam powiedzieć, no.
Ale...
No może potrafię. Tak średnio, tak średnio, tak średnio, ale...
Krok odstawno-dostawny, tak?
Rozgrzewkę od Cezara zrobię i tyle, nie?
Roz... <laughs> Czwóreczka, dwójeczka.
Odwodzenie.
Nie, rozgrzewkę w własnym zakresie.
<laughs> Ej, ale widzę, że ten, że Sondre rozpoczął pewien, yy, pewien trend, co? Wśród piłkarzy Górnika Zabrze.
Co, co, tu, no co tu się odbywa?
Nie, co robicie? Nie no, przyszliście, kurwa, taki najbardziej martwy okres, no najwięcej roboty już za nami. Teraz na jasno już tylko mecz.
Najwięcej za wami? Trudny, trudny obóz pod względem kontuzji, jakichś takich różnych tego typu rzeczy?
Nie, nie było, nie było dużo, dużo urazów.
Pracy fizjo i tak dalej?
Spokojnie.
Czyli w porównaniu z poprzednimi latami mniej? Mniej powiedziałbyś, czy podobnie, czy podobnie jak w poprzednich latach?
Myślę, że podobnie.
Aleks, a ten, ten lód jest na kostki, czy komuś trzeba banię schłodzić, bo się gotuje?
I na to, i na to.
<laughs> Jaka ocena warunków hotelowych? Jedzonko dobre?
Okej. Okay.
Czyli bez szału, ale okay.
Nie,
Jakbyśmy zapytali pierwszego dnia, to rewelacja, dziesiątego już...
Bez
Nie ma na co narzekać, no. Masz wszystko podstawione pod nos, wiesz, niczym się nie martwisz.
To też prawda.
Możesz się skupić tylko na pracy, nie ma, nie ma na co narzekać.
A tęskni już człowiek za Polską?
No wiadomo, że tak. To chyba normalne, nie? Że gdzieś tam chce się wrócić do domu, ale...
Czyli myśl zasady wszędzie dobrze.
A w domu najlepiej, tak jest.
Dobry, dobry mecz dla nas. Sparingi są za to, da, da robiłeś rytm w nogę, to jest najważniejsze. Był dobry mecz, normalnie w ogóle zawsze chcesz wygrać, ale ważne jest, da, da masz każdy, da, każdy mecz dobijesz ten, ten, ten rytm, na sparingach nigdy nie jest świeży, ale, ale myślę, że trzy, trzy, trzy mecze, czy dobrze mecze i będziemy um, ready.
Czekasz już na ten pierwszy mecz?
Tak, na, na, na Puszczę.
Czekasz już? Już jest taka niecierpliwość w tobie?
No tak, no tak, zawsze, zawsze będzie, będzie pięknie. Będzie na naszym stadionem, przed naszymi kibici i będzie, będzie, będzie super.
Zachęcamy do zakupu biletów w tym miejscu też, nie?
No tak, ten, ten dział jest zawsze, zawsze ciężki, bo dużo treningów rano, na wieczór, ale to jest normalne tym, tym, tym działu sezonu, będziesz zawsze zmęczony, ale ważne jest to, da się, da się na końcu przed pierwszym meczem dobrze czujesz, da, da masz zdrowie, da nie, jesteś, da, da nie ma kontuzji i tak, ja się dobrze czułem i, i czekam na, na pierwszy mecz.
No to życzymy powodzenia i trzymamy mocno kciuki.
Dzięki, dzięki.
Dzięki.
Kurde, musisz więcej emocji dać kiedyś mówisz, wiesz?
Więcej emocji,
Poker face.
Ty masz, po, ty masz poker face, no. Tak, wiesz, wiesz.
Fizjoteam zawsze musi mieć dobrą fotę.
Doktora nie ma to.
Ale oni dobrze, bo wszyscy tak samo
Tak jest.
Zawsze gotowi.
Zawsze gotowi. To jest najwyższy.
Gotowi? Urodziliśmy się gotowi.
Jak Ci się, Adrian, podobało na pierwszym obozie z klubem Górnik Zabrze?
Bardzo fajnie, bardzo fajnie. Ciężki czas, ale bardzo przyjemny, z dobrą ekipą. To takie, taka, taki wyjazd, taka praca to jest zawsze czysta przyjemność.
O, jest nasz, Jest nasz host.
Thank you for everything. nice to meet you guys.
Thank you, mate.
Thank you.
Thank you.
Thank you for everything.
Good luck.
Thank, you, for everything.
Thank you, good luck.
nice to meet you.
Thank you. Thank you.
No tak, żeśmy zostali miło przywitani, a teraz będziemy pędzić. I takie są właśnie te byli nagle w jakich warunkach.
Bogusiowi służą.
Boguś, jademy?
Hajde babuś!
Tak jest.
Bogusiowi służą. Tutaj turecki obóz trochę z, z wagi zrzucił.
Koloru złapał.
Hajde babuś! Hajde, hajde Boguś! Hajde!
Ej, ej, a wyjaśnij, wyjaśnij, tak? Przeproś mnie, że mnie nazwałeś się grupą.
Przepraszam.
Pieniążki dostałeś?
Tak. Tak.
Czyli konflikt oficjalnie zażegnany.
Konflikt zażegnany.
Nagle znalazły się pieniądze, tak?
Nagle pieniądze się znalazły.
Nagle. Wystarczył jeden materiał na Górnik T V.
Można powiedzieć, że si siła, siła mediów jest ogromna.
Dzisiaj rano wszystko zostało uregulowane.
Siła mediów jest ogromna.
Tak, tak. Czwarta władza. E, Presja tam w komentarzach była, żebym oddał pieniądze.
No jak tata w czasach Legii, wiesz?
Sigma. Muszę jeszcze włosy zapuścić.
Włosy długie, no.
No witam. Ja chciałem, chciałem tylko pokazać.
Właśnie pokaż nam jakiś room, room tour.
Właśnie jak w naszym pokoju Mazi tutaj codziennie szponci. Proszę, ręczniki.
<laughs> Naszponcone mocno.
Tak to powinno wyglądać. Kolejny kosmetyczka, no jak w chlebie.
Powiedz mi, czy wy jesteście spakowani już, bo za parę godzin
No tak, ja już jestem spakowany, ale u Matiego dalej średnio. No proszę. No jak?
<laughs> Połował szybko.
Jelonek, jak, jest, jak, jesteśmy, jak już jesteśmy przy tej zabawie, to mamy takie do ciebie pytanko.
Syf, mogiła, Aha. No.
Jakbyś miał podsumować ten obóz w trzech nietypowych takich słowach. Wiesz, tak nawiązując do tej zabawy trochę. Ale musisz tak na szybko, pierwsze, które ci przychodzą.
Yy, ale takie nietypowe.
No nietypowe, najlepiej nietypowe, a jeżeli nie przyjdzie ci do głowy, to daj nawet takie zwykłe.
Kurde.
Ciężkie, ciężkie challenge.
No, ciężkie.
Ciężkie, no, ciężkie.
Yy, no nie wiem. No nie wiem, takie pierwsze, no ciekawe.
Ciepło, ciepło ja bym powiedział, było, było ciepło.
Ciekawy, okej. A ciekawy czemu? Tak na szybko byś miał wyjaśnić.
No nie wiem, no dużo się działo. Byliśmy też w tym w centrum z chłopakami.
Super.
Te trzy sparingi.
Dobra, no.
Nie wiem, Fajnie było. Y, co jeszcze? No.
To daj drugie, a o trzecie zapytamy Maziego.
No kurde.
To daj nawet zwykłe. Ciekawy i?
No i pozytywny. Pozytywny.
Mazi, a do ciebie...
O nie, ale jeszcze najpierw. Proszę.
Aha, wracamy.
Proszę.
To jest... Nie dokończyłem.
Wieś tańczy i śpiewa. No.
O, to jak ja bym był z Mazim w pokoju, to by ciekawie było.
Ja jeszcze to ja dokończę i wyrzucę.
Mazi, a do, o ciebie poprosimy o jedno słowo, podsumowanie tego obozu, ale wiadomo z jakiego. Ze śląskiego. Po śląsku.
Po śląsku, o.
Kurde, taki po słońsku, po śląsku, ja. Ale taki nietypowy mówię.
Bardzo nietypowe. No najlepiej, najlepiej nietypowe.
Jakieś Oberschlesien.
Nie, Oberschlesien to jest Śląsk, no to... Kurde.
Gibkie.
Gibki.
Gibki To jest fajne słowo.
O, gibki. Gibki, dlatego że...
Ale gibki to jest chyba ogólnie używane w Polsce, nie tylko na Śląsku.
Ale nie, na Śląsku jest specyficznie używane.
Aha, że inne, inne, a jakbyś wytłumaczył to słowo?
Taki...
Kurde, w zasadzie gibko, no nie no w sumie też.
Szyb, szybko, sprawnie, nie?
No gibko to jest do wszystkiego, no gibki człowiek, ale gibko, ale Gib, no, gibko to robisz na przykład, że szybko coś robisz, nie?
Gibki to taki rozciągnięty, nie? Okay.
No ale gibko to idzie właśnie tu powiedzieć, bo w zasadzie gibko minęło. I obóz szybko gibko minął, no i tak można go ująć w zasadzie, no bo już jest chyba koniec. A jeszcze by się chciało zostać.
Jeszcze byś miał siłę?
No, myślę, że no fajnie tu jest, nie ma co narzekać, no. Nie ma co, ale no, trzeba wracać też, nie?
Lecimy.
Coś się kończy, coś zaczyna.
Dokładnie, zaczynamy kolejny piękny etap.
Także no, gibko minęło, ale trzeba wracać.
Yy, dzisiaj raz i to nie będzie najprzyjemniejszy vlog dla mnie do, dla mnie do montażu. Żegnasz się dzisiaj z kibicami. Co będziesz najlepiej w Zabrzu wspominał i, i w klubie?
No, było wiele pięknych momentów, które będę oczywiście wspominał. Na pewno jednym z tych momentów było podpisanie kontraktu z Górnikiem Zabrze. Oczywiście kolejnymi były, były, były te zwycięstwa wszystkie, które udało nam się wspólnie zdobyć w barwach Górnika Zabrze. Będzie ogrom tych wspomnień i ciężko im wymieniać po kolei, natomiast no, no tak jak wcześniej wspomniałeś, dla mnie też jak będę na pewno to oglądał, ten vlog, to nie będzie, e, nie będzie to coś miłego, e, na pewno nie będę miał uśmiechu na twarzy, tylko będzie mi po prostu smutno, ponieważ opuszczam was, opuszczam tą trójkolorową rodzinę, której naprawdę byłem częścią, czułem się częścią, czułem od kibiców już od pierwszego dnia, gdy podpisałem kontrakt, wsparcie. E, widziałem, że, że zaskarbiłem sobie ich serca, oni moje, więc e, no tak jak mówiłem, e, na pewno była to jedna albo i nawet najcięższa decyzja w mojej dotychczasowej przygodzie z piłką. I, i, i co? No i trzeba się wziąć w garść, bo nowe wyzwania przede mną, więc y, jestem na to gotowy i, i mam nadzieję, że kibice Górnika Zabrze nie będą mieli mi nic za złe, a wręcz przeciwnie, będą mnie wspierali mm, w tej decyzji i, i zawsze myśleli o mnie y, tylko i wyłącznie pozytywnie, bo ja tak, tak będę o, o nich wszystkich myślał.
No to myślę, że w imieniu kibiców mogę Ci tutaj życzyć wszystkiego dobrego i powodzenia.
Dziękuję bardzo. Ja też Wam e, życzę wszystkiego dobrego i oczywiście będę obserwował każdy vlog, każdy mecz Górnika Zabrze.
Dziękuję.
Możecie być o tym pewni.